Przed chwileczką podpisaliśmy umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie i współfinansowanie budowy drogi ulicy Mechowskiej w Starzynie. Zadanie to finansowane jest w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z operacji Budowa i Modernizacja Dróg Lokalnych. Jest to odcinek drogi długości 633 metry, łącznie 3,5 tysiąca metrów kwadratowych, przy tym jest 134 metrów chodnika. Całkowita kanalizacja deszczowa w ulicy długości 642 metry oraz przełożenie i budowa wodociągu też na tej całej długości tej ulicy.
Ulica, którą jeszcze bardzo, bardzo dawniej mieszkańcy i starsi mieszkańcy chodzili też między innymi tą drogą do Mechowej i chodzą do tej pory, ale wcześniej, jeszcze kilkaset lat temu nawet był kościół przecież z Mechowej, ludzie niektórzy pamiętają, że też chodzili do kościoła do Mechowej, więc ta ulica naprawdę jest uczęszczana. Jest kwestia też, że przy tej ulicy będzie można się rozbudowywać i to fajnie, że będą i działki, więc bardzo serdecznie naprawdę dziękuję tutaj i marszałkowi województwa pomorskiego za to, że postaraliśmy się o to, że też ta ulica będzie wykonywana, a to, że będzie odwodniona, będzie też asfalt i tak dalej na tej ulicy, to też pozostałe ulice, które są tak zwane boczne ulice, jak ulica Dominikańska, Klonowa, Brzozowa, to i pozostałe ulice będą mogły mieć też w przyszłości, myślę, że bardzo dobre odwodnienie, gdzie w tej chwili jest problem też między innymi z odwodnieniem ulicy Brzozowej i myślę, że to połączenie z ulicy Brzozowej z Mechowską będzie też adekwatne i będzie naprawdę bardzo fajnie i czysta, mam nadzieję, że wtedy w tym momencie ta ulica też. Także miło mi bardzo, jeszcze raz pięknie, serdecznie dziękuję wszystkim, panu wójtowi, wszystkim urzędnikom, którzy się przyczynili do realizacji praktycznie już tej inwestycji. Dziękuję bardzo, naprawdę dziękuję.
Zadanie to było przygotowywane już kilka ładnych lat temu, ale ciągle gdzieś tam pomimo składanych wniosków nie otrzymaliśmy tego dofinansowania, ale cierpliwość się opłacała. Dzisiaj mamy ten ważny dzień dla Starzyna i mieszkańców Starzyna, że spełni się to marzenie, żeby ulica Mechowska była asfaltowa z odwodnieniem, z chodnikiem i z całą tą infrastrukturą, która towarzyszy budowie drogi.